W skład przygotowanego przez nas zestawu wchodzi trzynaście tonów, czyli osiem tonów podstawowych gamy C-dur, pięć półtonów, trzynaście pałeczek, książka z kolorowymi nutkami, płyta, na której nagrane są zarówno utwory z książki nagrane na dzwonkach kolorowych, jak i na metalofonie.
Oraz
Każdy dźwięk jest umieszczony na osobnej, można powiedzieć, rurze, tubie i dzięki temu uzyskujemy trzynaście różnych dźwięków, które możemy dać trzynastu dzieciom. Ponieważ tubę można chwycić, można na niej zagrać. Tuba drga, dziecko czuje drgania tego dźwięku, czyli już wie, na czym polega działanie pudła rezonansowego. I mając takich trzynaście różnych dźwięków, możemy zagrać melodię.
Żółty, zielony, żółty.
Mało nas, mało nas, do pieczenia chleba, tylko nam, tylko nam Ciebie tu potrzeba.
Jezusa Narodzonego syczka witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy, wesoło skłaniajmy, wesoło skłaniajmy, wesoło Panu naszym.
Bardzo często na swoich zajęciach wykorzystuję ten metalofon do zagrania akordów.
Przykład.
Jeżeli śpiewam z dziećmi kolendę Lulajże Jezuniu, to rozdaję konkretne kolory z konkretnych akordów danym dzieciom. I tak na przykład jedna grupa dzieci dostanie akord C-dur, jest narysowany nad pierwszą sylabą. Druga grupa dzieci otrzyma akord d-moll, czyli pomarańczowy, zielony i niebieski dźwięk. Trzecia grupa dzieci otrzyma akord G-dur, G H D, czyli brązowy, fioletowy i pomarańczowy. I mając takie trzy grupy, możemy z dziećmi zagrać akompaniament do kolendy Lulajże Jezuniu.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, Lulaj ulubione me pieścidełko, lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu z płaczu utulaj.
Gra na tym instrumencie sprawia niesamowicie dużo radości. Bardzo lubią grać, bardzo lubią grać z kolorów i cieszą się, że potrafią odczytać te kolory i wiedzą, w którym momencie mają zagrać. Można powiedzieć, że jest to taka propedeutyka wprowadzania nut, ponieważ dziecko już skupia się na danym kolorze jako znaku graficznym też i potem przenosi to na naukę czytania nut. Zapraszam.